Nawet najwięksi fani komunikacji miejskiej są źli, kiedy autobus albo tramwaj po prostu się spóźnia. W tak dużym mieście jak Poznań o wypadek nie trudno, o kolizję jeszcze łatwiej, a wtedy wszystkie rozkłady jazdy można wyrzucić. Warto więc wrzucić na swój telefon aplikację Kiedy Jadę, bo dzięki niej dowiemy się dokładnie co do minuty, o której przyjedzie nasz tramwaj na przystanek, na którym właśnie czekamy.
Po uruchomieniu aplikacji na Twoim telefonie zobaczyć można wszystkie poznańskie przystanki. Tych jest prawie półtora tysiąca, więc lepiej wskazać miejsce, gdzie jesteśmy. Wybieramy jeden konkretny i otrzymujemy informację, jakie linie się tu zatrzymują. Trzeba tylko określić kierunek jazdy, a aplikacja wskaże co do minuty, za ile realnie ruszymy w podróż.
Jesteśmy na rondzie Rataje, a chcemy osiemnastką dojechać na Franowo. Zgodnie z informacjami na moim telefonie ten tramwaj powinien być tutaj za dokładnie dziesięć minut. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia siedem. Odliczamy.
Aplikacja korzysta z tych samych danych, które trafiają na elektroniczne tablice na przystankach. Wszystko dzięki nadajnikom G P S, które są zamontowane w większości autobusów i tramwajów. Sygnał wysyłany z trasy pozwala obliczyć, ile czasu zajmie dojazd na konkretny przystanek. I pamiętajcie, żeby korzystać z darmowych hotspotów INEA. W całym Poznaniu czeka na Was ponad czterdzieści tysięcy miejsc z bezpłatnym Wi-Fi.
Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści siedem, osiemnastka wjeżdża na przystanek na rondo Rataje. Za chwilę pojedzie dalej, a Wy przemyślcie sprawę, czy nie warto zainstalować sobie aplikacji Kiedy Jadę. Według mnie ta aplikacja całkiem porządnie działa. Co prawda dostępna jest tylko i wyłącznie na telefony z systemem Android, ale już wkrótce być może będzie dostępna również na inne telefony.